Odcinek pierwszy. Więzienie. O, co ja zrobiłem? Ja zaraz oszaleję normalnie. Jestem w jakimś szpitalu. Ach, to wszystko przez to, że wysadziłem tą durną bombę. Ach, teraz będę musiał jakoś wstać. I jak zwykle oczywiście jestem w tej durne. Co tam robi jakiś ptak? Tam coś robi jakiś ptak, ale nie wiem, jestem w tym kipę. Okej, już wiemy, jak stąd uciekniemy. Więc tam mam dziurkę. Przez tą dziurkę uciekniemy na powierzchnię. Dobra, mam plan, ale będzie policja przecież. No ale jak patrzę, nie ma policji. A może w toalecie coś ukryli, czekaj. Ach, mam coś. Co to jest? Spodziewałem się czegoś lepszego. Ale może tym zaraz otwieram. O.
Otworzyłem. Słucham, słucham. A, otworzyć u pana, dobra. Udało się. Dobra. Okej, mamy kolegę ptaszka. Jak pan się nazywa? Pan też się... Tak! Jestem więźniem. No. Niż ten ptaszek jest taki gruby. Zgaduję, że on ukradł jaja innych ptaków, bo by nie był taki sus. Dobra, dobra, więc moim celem będzie... A gdzie policja? Nie wiem, ale mamy mało czasu. A jak już na to patrzymy, no to możemy się pożegnać, bo tam będziemy musieli wejść. Zgaduję, że tam coś będzie. Ok. Mamy, nie wiem, ale mamy mało czasu. Tam jest wyjście! Tu jest droga. Dobra. Wchodź. Nic tu w sumie nie ma. Kraty. Dobra, już wiemy, gdzie będziemy musieli wejść. Dobra. Musimy coś tu znaleźć w sumie. Tylko nic tu nie znajdziemy. Dobra, będziemy musieli coś tu znaleźć. Tylko nie wiem co. Mam już plan. Będziemy musieli iść na górę. Co masz wybrać? Nie wiem, ale chodź. Chodź. No chodź, dobra. Dziwnie się czuję, jakby ktoś mi coś się... Ale nieważne. Co to jest? A w sumie tu chyba coś kojarzę to miejsce. Dobra, nieważne. Chodź. Nazwę cię Ptaszek. Dobra. Co tu mamy? Nie wiem. Ale mamy coś tu. <gasps> Mata! Czekaj. Uuu, trafiłem, dobra. Okej. Więc możemy tu se iść. Tylko to jest z tego. Dobra. Tam będą... Nie wiem, co tam może być. Ptaszek, brawo. Dobra, będziemy musieli tam wejść. Ty. No, dobra. Na dół mogę iść. Dobra. <gasps> Siema! Elo, elo! No dobra. Dobra, musimy stąd iść. Nie wiem, co tu w ogóle robię i za co, nie wiem. Jakby kojarzę to miejsce, nie wiem. Ale jesteśmy w więzieniu. Muszę coś znaleźć w śmietniku. Kamerę, nie. Co to? <gasps> Dobra, jeśli wystarczy, że znajdziemy beczkę.
Okej, już wiem, jak to zrobić. Zgaduję, że będziemy musieli to wszystko zrobić sami. Bo ten ptaszek nic nie ogarnia. Beczki są pewnie na górze. Dobra, będziemy musieli tam iść. Dobra, wiesz co, ptaszku? Pójdziemy tam jeszcze raz. Tylko będziemy musieli uważać, bo policja może tu być. Dobra, ale mam kamerę. Co? Chcę z tobą być i kolegą. A, okej. Dobra, co ta kamera robi? A? Widzowie, idziemy po beczki. Dobra. Gdzie są beczki? Tutaj są pewnie beczki. Nikogo nie ma? Nie ma. Widzowie. Znalazłem beczki. I podpalimy to miejsce. Tylko jedną z beczek będę musiał wziąć na dół, więc biorę.